Nie pudrowałam, nie poprawiałam w żaden sposób ten podkład. Nic w ogóle nie robiłam z tym makijażem, jak został z rana nałożony, tak teraz do wieczora. Cześć wszystkim, mam na imię Natalia i dzisiaj w tym filmiku zobaczycie, jak prezentuje się podkład z Hebe Cliv Max Hyaluronic BB Creme SPF 37. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to bardzo zapraszam Was do oglądania tego filmiku, tego test drive'u. Zobaczymy, czy się nadaje na stówę, czy nie, czy wart tych pieniędzy, czy nie. Cóż, zaczynamy. Na tej części krem BB będę nanosić paluszkami, natomiast na tej części spróbuję to zrobić beauty blenderem. Cóż, zaczynamy. Jestem już po porannej pielęgnacji, więc podkład powinien dobrze wyglądać na mojej skórze. I tak, zepnę włosy. I tak, nanoszę. Tak prezentuje się krem. Bardzo fajne opakowanie. Bardzo wygodne to, że jest taka pompeczka, że możemy sobie spokojnie pompować i jest to bardzo higieniczne. Więc opakowanie mega ekstra. I też bardzo ładnie wygląda. Podoba mi się. Więc tak, nanoszę jeden plik na razie. O, tutaj sobie na dłoń. Taka ilość przy jednym pompku. Nanoszę najpierw na cerę takimi kropeczkami, żeby móc sobie zregulować ilość podkładu na pewne części mojej twarzy. Wow, dużo go jest. Myślę, że trochę za dużo tej jednej pompeczki na tą połówkę twarzy. Może to nawet tutaj trochę rozłożę. Niech będzie. Ok. Więc zaczynam blendować. Wow, zobaczcie jak ładnie. Super się wtapia. Kolor jest bardzo taki, bardziej jasny powiedziałabym. Neutralny bardziej. No słuchajcie, spoko to wygląda. Bardzo ładnie. Naprawdę nie spodziewałam się. Tak wygląda cera bez podkładu. No tutaj trochę jest pomazane, ale tutaj jest bez podkładu, tutaj jest z podkładem. Wow. Fajnie. Ten krem BB też kosztuje około stówki, około 100 zł. Kupiłam go na promocji w Hebe za jakieś 65 zł, więc na tą cenę robi naprawdę robotę. Bardzo dużo robi. Ok, to nakładam drugą pompkę na rękę. Już trochę mniejszą wzięłam. Też rozprowadzę i paluszkami wklepię to w twarz. Może tak, zacznę od razu rozcierać, a później dołożę, gdzie będę potrzebować.
Okej. Paluszkami też jest dobrze. Nie wiem, czy nie lepiej. Bardzo taki fajny, naturalny finish. Przepraszam, tutaj muszę sprawdzić. O nie. Muszę to też rozklepać. O, okej. No i czoło. Wow, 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 za dużo, za dużo. <laughs> Natalka, co robisz? Nie oczekiwałam, że będzie tak wydajny ten krem. Naprawdę, paluszkami jest bardzo wydajny. Zostało mi tutaj jeszcze na ręce. Jeżeli ktoś woli fajny, wydajny krem, to polecam. Naprawdę polecam. Jest super wydajny, jak się go wklepuje paluszkami, bo jasne, że blender, czyli gąbeczka, trochę z siebie tam wciąga ten krem. No to w takim razie na szyję i już ten ostatek mi właśnie zejdzie tutaj do szyi. Chociaż powiem Wam, że w ogóle nie widać jakiejś bardzo wielkiej różnicy, więc jest spoko. Okej, no czyli tak się prezentuje na ten moment podkład paluszkami i gąbeczką. Powiem szczerze, że bardziej mi się podoba ta strona. Jest ona bardziej taka naturalna, taka świeża, nie mokra, ale nie świeci się za bardzo. Jest takie fajne, naturalne świecenie. Jeszcze troszeczkę nos tutaj wklepię. O, okej. Czyli tak się prezentuje na ten moment podkład. Skończę makijaż i za sekundkę wrócę. No i gotowe. Cóż, zrobiłam makijaż oczu, przypudrowałam sobie zonę T, trochę bronzera, trochę różu, rozświetlacz oczy, brwi w sumie miałam trochę namalowane, ale doprawiłam to. No, powiem Wam, że na razie jest bardzo fajnie, bardzo dobrze. Wygląda to świeżo. Jest teraz godzina 13. Zaczynamy test, zobaczymy, co będzie wieczorem, więc myślę, że około 20 skończę ten test. Ok, więc widzimy się za parę minut. Nie, chyba nie za parę minut, za parę sekund. W sumie to za sekundę, no bo włączę kamerkę i dzień dobry. <laughs> Dobrze, to widzimy się. Już, kochani, minęło nam 3 godziny od nałożenia podkładu na cerę. Prezentuje się bardzo, bardzo dobrze. Stoję przy oświetleniu dziennym, przy oknie. Super to wygląda. Na razie jest bardzo dobrze. Wygląda naprawdę git. Trochę się świeci tutaj, pomimo że pudrowałam, ale nie jest krytycznie. Powiem, takie fajnie wygląda, nie? Wygląda tak bardzo naturalnie. O, właśnie, naturalnie to wygląda. Więc na razie jest fajnie. Spotkamy się za jakieś też parę godzin i pokażę Wam, co z tego zostanie. Witam Was ponownie, kochani. Już minęło około 8 godzin od nałożenia podkładu Cliv. Tak wygląda podkład na wieczór. Po 8 godzinach No, takiego noszenia, no dosyć hardkorowego powiem, bo dużo czasu spędziłam na kuchni, byłam też na dworze, maseczka, różne takie rzeczy się działy przez dzień, więc powiem tak, że się świeci nos, trochę się świecą skrzydła nosa, tutaj też na policzkach, czoło nie bardzo, tutaj nie, tutaj jest rozświetlacz, więc to musi być. W sumie nie pudrowałam, nie poprawiałam w żaden sposób ten podkład, nic w ogóle nie robiłam z tym makijażem, jak został z rana nałożony, tak teraz do wieczora, więc powiem, że to jest naprawdę ekstra. Coś takiego fajnego, nawilżającego, szczególnie dla cery suchej i wrażliwej, jak najbardziej to jest super, mega podkład. Po prostu wow. Więc zastanawiajcie się, decydujcie się, a ja Was pozdrawiam. Do następnego filmiku, subskrybujcie kanał, łapka w górę.